Witajcie, witajcie moi drodzy. Jak być może będziecie widzieć po koszuli i po ustawieniu mm, tego po prostu słońca, które pada mi na twarz w ten sposób. Jest to już druga recenzja zaraz po książce Adama Szustaka. Tym razem mam dla Was książkę pod tytułem Miasto Biesów, napisaną przez Alberta, na J jest jakiś, ale myślę, że ciężko będzie mi to znaleźć, a tutaj nie widzę. A przez Alberta Jawłowskiego. Miasto Biesów i podtytuł Czekając na powrót cara. Zapraszam. Okej, także moje recenzje zawsze wyglądają tak samo póki co, czyli na początku opowiadam Wam o tym, o czym jest dana książka. Nie spoileruję, staram się opowiedzieć o maks pięć do dziesięciu procent tejże książki. Następnie w drugiej części wrzucam cytaty, chyba że akurat tych cytatów nie mam, wtedy nic dla Was nie podaję w tym segwayu. W trzeciej części recenzji opowiadam, jaka jest moja krótka opinia albo recenzja na temat tej książki, a na końcu, jak zawsze, opowiadam Wam, o co chodzi w mojej współpracy z studiem Marfisz Marka Malmana. Także jedziemy już z tym, nie ma co czekać. Co my mamy tutaj? No, przede wszystkim jest to książka napisana w dwa tysiące dwudziestym roku, a więc już w trakcie tej pierwszej wojny z Ukrainą, z zielonymi ludzikami, tam z dwa tysiące czternastego bodajże, ale przed tą stricte dużą wojną w dwa tysiące dwudziestym drugim, która się zaczęła. Także autor jakby jeszcze, myślę, nie miał problemów, żeby poruszać się po Rosji i jakby można zrozumieć go, że wybrał taki, a nie inny temat. A jaki jest to temat? Z początku przyznam, że nie miałem pojęcia, o czym autor chce opowiadać i byłem dość skonfundowany i być może wy również tacy będziecie, jeżeli na przykład nie wysłuchacie tej recenzji. <laughs> W każdym razie jest to opowieść o zabójstwie ostatnich, ostatniego cara z rodu właśnie Romanowów i tego, jak tworzył się wokół niego kult przez tam kolejne dziesięciolecia istnienia Rosji, aż w końcu w drugiej połowie książki, albo nawet może wcześniej, może od trzydziestu procent i tam dalej, zaczynamy skręcać w stronę prawdziwego mm, takiego rabbit hole. Zaczynamy ścigać króliczka niczym Alicja w Krainie Czarów z jeszcze jednej z innych moich recenzji i lądujemy w jakimś naprawdę dziwnym miejscu. Tam coraz dziwniejszych ludzi nasz autor spotyka i z nimi rozmawia, wchodzi w interakcję, często musi udawać, nie pamiętam, chyba Łotysza, chyba nie Litwina, bo wiadomo, że jako Polakowi mogły mu się tam stać jakieś nieprzyjemności. No i żebyście poczuli vibe tej książki, oczywiście zaznaczam, że mm, mam tutaj chyba tylko sześć cytatów i niektóre nawet nie są cytaty. W związku z tym może to jakby już wam sugerować moją ocenę, że tak mało mi się udało tam znaleźć. Pierwszy cytat, tam siedem procent książki. Na starym... A, o, o co chodzi? Chodzi o to, że jest ulica. Była ulica Kraula. Ludzie oczywiście nie wiedzą, co to za jeden ten cały Kraul. Nikt nie miał pojęcia, cóż takiego zrobił ów Kraul, że uczczono jego pamięć nazwą ulicy. No i w końcu ktoś się kiedyś zorientował, że ta ulica nazywała się Krasnaja ulica. Na starym planie miasta zmieścił się tylko skrót nazwy kra kropka u l. Kiedy w latach dwudziestych ubiegłego wieku powstawał kolejny plan miasta, jakiś mało rozgarnięty kartograf napisał po prostu Kraul, już bez kropek. No i poszło. Do ulicy przylgnęło imię jakiegoś nikomu nieznanego Kraula, który tak naprawdę nigdy nie istniał. Tylko że to i tak nie ma znaczenia, bo ludzi to nie interesuje. Co to za różnica, kim był jakiś tam Kraul? Albo Jurowski, albo Swiedłarow. Dlatego ulica Carska może być w tym, może w tym mieście łączyć się z ulicą Dzierżyńskiego. Ludzie mają to gdzie, gdzieś. To jest tam historia po prostu jakichś tam gości z z, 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 no z jakiegoś małego miasteczka w Rosji. Kolejna, kolejny mój cytacik to jest o tym właśnie, że Mm. W tamtych czasach jakiś tam oligarcha finansował różnych dobrych znajomych z okolic redakcji nacjonalistycznego pisma Jutro, nacjonalistę i politycznego zadymiarza Aleksandra Borodaja oraz znanego awanturnika, nacjonalistę z monarchistycznymi odchyłami Igora Girkina Strierkowa. Striełkowa. Po operacji krymskiej obydwaj znaleźli się na wschodzie Ukrainy, gdzie organizowali Dombabwę, czyli Doniecką Republikę Ludową. Więc roz... przyznam, że jakby ponownie autor złapał mnie mm, jakby moją uwagę tym, że tu się nagle pojawił Girkin i po chwili nagle pojawiła się kolejna postać, mm, antysystemowa gwiazda współczesnej Rosji, poczynając od antysystemowe gwiazdy współczesnej Rosji, poczynają, poczynając od zbzikowanego byłego pułkownika G R U Aleksandra Kwaczkowa. Także Kwaczkow również jest mi dobrze znany. Jest to taki wariat występujący w filmach, które tłumaczy Andromeda. Chyba tylko on jeszcze pozostał na wolności z tych wariatów. No i co tam jeszcze w Rosji? Wspaniałe historie. Teraz w przypadku zgłoszenia przemocy fizycznej w rodzinie sprawca najczęściej dostaje zwykły mandat. No i na końcu też mnie rozbawiło, że pojawił się Władimir Sołowiow, czołowy telewizyjny krzykacz, nie przebierając w słowach oznajmił coś tam, coś tam. Także miałem prawdziwe bingo. Wszyscy trzej ruskie swołocze, które jakoś tam kojarzyłem, nagle się pojawiły w tej samej książce, co było oczywiście dość zabawne. No ale jeśli chodzi o moją recenzję tejże książki, no to mogę powiedzieć, że byłem raczej zawiedziony, ale nie było to jakieś tam super zawiedzenie na to, na warsztat tego pana autora, ani na tematykę, no tylko po prostu, że autor poszedł w takie dość bezstronne spojrzenie na całą sytuację. Dla mnie jednak Rosja to jest teraz dzicz, to są orki. Wtedy być może takie nie byli, tak nie byli postrzegani, no ale wiadomo, że wtedy już było po pierwszej agresji na Ukrainę. Także ja raczej postaram się no, zrezygnować, czy to z czytania literatury pięknej rosyjskiej, czy to reportaży o, o, o tam Rosji, te, które się nawet pokazały przed wojną. Czułem się z tym dość niekomfortowo, że marnuję czas czytając o takim właśnie no, upadłym, bardzo, bardzo zbrodniczym państwie, które jak Bóg da, to tam, nie wiem, w ciągu dekady może wreszcie przestanie istnieć i wtedy reportaże, <laughs> myślę, będą dość ciekawe. No ale teraz to po prostu trzeba trzymać kciuki, żeby, żeby, żeby oni się rozpadli, no i wyśmiewać ich na, na każdym możliwym, w każdy możliwy sposób. Najlepiej tak, żeby to jakoś tam poczuli. No, z mojej strony wydaje mi się, że autor był dużo bardziej bezstronny i tak starał się wchodzić w ten, w tych jakichś tam zwariowanych rosyjskich nacjonalistów i ich historyjki z życia. Także z mojej strony raczej takie siedem, siedem na dziesięć, może sześć i pół. Te klimaty, jakoś ten reportaż mnie nie zachwycił. Nie pamiętam, z jakiego to było wydawnictwa. Jeżeli z wydawnictwa Czarne, owszem, jest to wydawnictwo Czarne, no to jestem też trochę rozczarowany, no bo oni zwykle wrzucali dużo mocniejsze reportaże do... mocniejsze w sensie solidniejsze, lepiej stworzone w ramach swojego wydawnictwa. No ale cóż, nie zawsze można być zadowolonym, czasem się rozczaruje człowiek podczas czytania. Także to wszystko. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, udostępniania i przede wszystkim komentowania, a także co od soboty do środy albo do wtorku możecie głosować w ankiecie w, na podstronie społeczności w moim kanale i tam decydujecie, jaki kolejny film będzie za tydzień. Także do tego też gorąco zachęcam. No i to wszystko. Dzięki. Cześć. I to wszystko, drodzy widzowie. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zachęcam Was do zerknięcia na stronę księgarenki Marfisza, Marka Malmana. Więcej oczywiście opowie o tym wszystkim Marek po tym, co ja do Was mówię. Cześć!
Cześć, witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym, mm, ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z dziesięciu procent ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfisz, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje mm, recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe cztery minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfisz. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfisz, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Taka, takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także Tutaj sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też e, człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu. Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na, księg- na stronach Księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem, już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza. Jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale, kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na strony Księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.